Nie no, dzisiaj jest autentycznie ciepło. W sensie cieplej niż zazwyczaj i ja mam na sobie trzy warstwy ubrań. Nie wiem, jak, jak ja bym miała na przykład przeżyć yy, mrozy. Tu mam jakiś sweterek, tu mam drugi sweterek, mam jeszcze podkoszulkę. Jest jakiś błąd w Matrixie.
Jest normalnie weekend, śpię sobie, nie ma ograniczeń. I nagle mi się wymyśliło, że jest szkoła i wstałam, tak wiecie, tak na hojną. I ten, i mówię, jeez, Julia. Więc śpię dalej, ale still, no nie wiem, o co mi chodziło. Nie wiem, o co mi chodziło. Mm. Nie wiem, przysięgam, mama mi kazała kupić twarożek. To jest też twarożek? Tylko tamto. Mm.
Nie wiem, jakoś podejrzanie to wygląda. Ja dzisiaj nie poznałam siebie przed chwilą, bo mówię, pomaluję się, ubiorę się. Przez, wiecie, kilka dni teraz było zdalne, więc tak mm, dresik, spodnie od piżamki. <laughs> Ale teraz e, fajnie. Fajnie, taki, czuję się nagle potencjał, że się jest jednak ładny. I appreciate it a lot. I te brwi takie, zawsze chcę mieć takie krzaczoste brwi. Takie groźne.
Nigdy nie żujcie gumy, jak macie maseczkę.
To wygląda mocno, mocno tak jakby realnie. Ma takie, taką podstawkę. Jaką, no jak sushi po prostu. Tu jest taki, <laughs> są dwie orzelki, takie oponki, ale okej, okej, nie, nie wtrącam się. Tu jest pianka po prostu owinięta takim podłużnym. I tu jest, to, to akurat musieli się postarać, bo tu jest taka pianka z taką rybą. Okej. Moim zdaniem najlepszy będzie zielony. Okej, więc powiem Wam tak, to takie, co myślałam, że jest najlepsze. Słodkie i bez smaku. Jak myślisz, słodkie i bez smaku?
No tak.
E, najlepsze, w sensie mi, najbardziej smakowało to z tą rybą. Nie byliśmy w stanie zjeść wszystkiego, bo jest strasznie słodkie. A tobie? A ci?
Mi też ryba.
Ryba.
Taki klasyczny.
Ten taki trochę bez smaku. W sensie te pianki są takie same w tym i z tym, z tą rybą. Także mm, zaczęłam się przebierać, bo zaraz wychodzimy i e, wyjęłam rajtuzy. Nowe rajtuzy w kartoniku. I wyglądają tak.
Jakby pokażę wam do porównania moją nogę, bo może na przykład nie wiecie, o co mi chodzi. A zaraz zrozumiecie. Więc jakby to dosięga mi do kolana. Aż się głupio przyznać. Ja nie, nie wiem, jak to się dzieje. Zawsze się śmieją moi rodzice ze mnie, ale ja umiem jakby spakować rzeczy do walizki, ale potem jakby to się nie mieści. I to nawet nie są wszystkie rzeczy tutaj. I ja się pytam, ja naprawdę się pytam, jak to, jak to robicie? Jak to mieścicie?
Czy nie? Jakiś i tak dalej.
Może wam pokazać, bo mnie to rozbawiło. Patrzę na instrukcję. No i tutaj jest potrząśnij wiadro, prawda? <laughs> Potrząśnijcie wiadro i ten facet jakby, przysięgam, kto tak potrząsa wiadro? Tak wokół szyi tej... I'm serious. No. A jakby, nie wiem, wyimaginowany świat. Jest przygotowane wszystko, ale trochę to jest ciężkie, dużo trzeba <laughs> zrobić, ale podobno to się uda, także, także spoko. Tutaj mamy jakiś ten alginat i gips. No, dość śmiesznie to wygląda w środku.
Recenzowali. Dziękuję Ci bardzo, Kacper. Przypominam, że Państwo mogą cały czas brać udział.
I'm Bond. James Bond.